Mamy to, moi drodzy, drugi odcinek serii Q and A. Pytania do perfumiarza. A pytania były mega ciekawe i mega różnorodne, więc przy niektórych z nich mogłem się <laughs> naprawdę nieźle rozgadać. Tym razem zadbałem też o to, aby każdy z Was znalazł tu odpowiedź przynajmniej na jedno z zadanych pytań. Nie przedłużajmy więc już tego wstępu i przejdźmy od razu do tematu. Cześć perfumomaniacy. I na początek mamy pytanie od M Paweł pięć, które pewnie też wielu z Was frapuje i zastanawia. Czy wysokie stężenie zapachu wpływa na jego projekcję? Wpływa, ale do pewnego stopnia. Wiem, że panuje takie przekonanie, że czym większa koncentracja, tym trwałość i projekcja zapachu będą wyższe. Natomiast nie jest tak do końca. Owszem, my musimy dobić do pewnego takiego minimum, żeby po prostu w produkcie było wystarczająco dużo związków zapachowych, żebyśmy byli w stanie bez problemu je poczuć. Natomiast jak już dobijemy do tego minimum i potem będziemy dodawać coraz więcej i coraz więcej tej esencji zapachowej, no to w pewnym momencie wyczujemy, że parametry tego zapachu się wcale nie poprawiają, a wręcz w drugą stronę można przegiąć z tą koncentracją i wówczas zapach będzie taki ociężały i będzie słabiej projektował. Dlatego na przykład jak ja projektuję swoje kompozycje, no to staram się znaleźć jakieś optimum, a nie robić tą koncentrację jak największą. Takie optimum, żeby po prostu parametry użytkowe tego zapachu, trwałość i projekcja, a jednocześnie kompozycja zapachowa ze sobą współgrały i były w takim, powiedzmy, złotym środku. Kolejne pytanie. Where My Heart Lies Now pyta. Widziałem, że wypuściłeś drugą edycję perfum bursztynowych. Co w nich zmieniłeś? Tak, słuchajcie, dokładnie. W tym tygodniu właśnie wypuszczałem na razie po prostu zestawy próbek, żebyście pierw mogli przetestować sobie te zapachy, a dopiero za jakieś dwa tygodnie na początku kwietnia będę wypuszczał już pełnowymiarowe flakony. I ponieważ jest to edycja limitowana, to założyłem sobie, że chcę, żeby w każdej edycji było rzeczywiście coś unikalnego. Główne składniki, przede wszystkim właśnie te bursztynowe, na których bazuje każdy zapach, oczywiście zostały na swoim miejscu. Dalej wyczujecie, że są to te same kompozycje, natomiast delikatnie zmodyfikowałem te poboczne akcenty i ogólny balans. I tak na przykład w Eridanie przede wszystkim zmodyfikowałem otwarcie, tak żeby ten akord likieru Goldwasser pachniał rzeczywiście bardziej likierowo, już nie jak same zioła, tylko rzeczywiście takie zioła w likierze. W Hispanioli z kolei kompozycyjnie praktycznie nie zmieniałem nic, ale wystarczyło, że wymieniłem źródła niektórych składników, żeby już ta kompozycja nabrała trochę innego charakteru. Zwłaszcza olejek z brazylijskiej mandarynki, który teraz użyłem, jest no przegenialny, przepyszny, dosłownie walczyłem, żeby nie wypić go, zanim dodałem do flakonu.
A w przypadku Mare Goticum z kolei praktycznie no, <laughs> poszedłem trochę po bandzie. Chciałem, żeby ta kompozycja była tym razem bardziej bezkompromisowa, mocniej wyeksponowałem olej bursztynowy z tym całym jego takim industrialnym charakterem. Oprócz samych kompozycji zmieniło się też trochę dookoła w prezentacji. Przede wszystkim Hispaniola teraz zyskała korek z zupełnie innej ceramiki niż Eridan, żeby bardziej je odróżnić. Całą trójkę będę teraz pakował do takich drewnianych szkatułek, z których jestem też bardzo dumny. Ale chyba największą taką zmianą dookoła, ponieważ brakowało mi tego, że wy do końca nie wiecie jeszcze, jak rzeczywiście pachną te składniki bursztynowe, jak może pachnieć bursztyn, to teraz do każdego flakonu będę dodawał taką fiolkę ze składnikiem bursztynowym, na którym bazuje akurat dany zapach. Tak, żebyście mogli po prostu rzeczywiście sprawdzić, jak ten bursztyn w rzeczywistości sam w sobie, a nie tylko w kompozycji pachnie. Lecimy dalej. D T R cztery dziewięć sześć pięć. Jak wzmacniać, uwrażliwiać węch? To jest mega ciekawy temat, ponieważ chyba większość z nas nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo nasze powonienie jest elastyczne i jak bardzo potrafi się adaptować do różnych rzeczy. Można powiedzieć, że węch jest trochę jak taki mięsień. Im więcej go ćwiczymy, tym lepiej funkcjonuje. I jeśli chcemy właśnie jakoś podwyższyć naszą wrażliwość węchową albo na przykład lepiej rozpoznawać składniki w kompozycjach zapachowych, to najlepiej robiąc to po prostu przez takie proste treningi węchowe, że zamówimy sobie na przykład kilka olejków eterycznych, jakichś ekstraktów, ale na przykład możemy wąchać też różne owoce, kwiaty czy przyprawy, które mamy dookoła siebie i tak po prostu bardziej aktywnie wąchać i gdzieś tam nauczyć się kojarzyć te zapachy, by potem móc rozpoznawać je w kompozycji. Kiedy zaczniemy tak ćwiczyć sobie, to po kilku miesiącach, uwierzcie mi, poczujecie, że rzeczywiście ten węch jest bardziej wrażliwy, bardziej sprawny, łatwiej kojarzymy zapachy. Dalej, Jasolcia pyta, czy z ogólnodostępnych na rynku perfum znasz takie, które bazują na naturalnym drzewie sandałowym? Z tym będzie dosyć trudno, ponieważ ten właściwy sandałowiec, czyli gatunek Santalum album, on wciąż jest relatywnie trudno dostępny na rynku, jest go mało, więc te największe marki perfumowe, domy perfumowe raczej po niego nie sięgają, przynajmniej nie w jakichś dużych ilościach. Jeśli więc już gdzieś go użyją, to raczej w takiej ilości, że ciężko wąchając ten zapach wyczuć rzeczywiście, jak ten sandałowiec powinien pachnieć. Natomiast też mocno się zdziwiłem jakiś czas temu, ponieważ dostałem próbkę perfum od Frederic Malle, Dries van Noten I tam wyczułem rzeczywiście bardzo dużą dawkę naturalnego, tego właściwego sandałowca. Więc niestety te perfumy to była limitka i obecnie nie jest dostępna, ale słyszałem, że producent myśli o tym, żeby wznowić ten zapach i jeśli wróci w tej wersji, w którą wąchałem, to muszę powiedzieć, że to będzie chyba najlepiej oddany i właściwie rzeczywiście bazujący na naturalnym sandałowcu zapach, jaki można znaleźć w tej popularnej niszy. Polecam więc obserwować, może niebawem wróci. F G B W pięć F D. Kiedy premiera nowości od Chronicles? Nowości od Chronicles, czyli o obrotach. <laughs> Historia o Koperniku. Mogę Wam już zdradzić, ponieważ niedawno na targach Aromaty w Warszawie pokazaliśmy pierwszy raz w Polsce prototyp. Pełna partia tych perfum już sobie tutaj u mnie dojrzewa, więc myślę, że no przed wakacjami na pewno zdążymy. Seku Polska pyta, co sądzisz o jednonutowcach? Najlepsze fiołki według Ciebie. Więc nie jestem do końca fanem jednonutowców. Znacie mnie już trochę, wiecie, że raczej preferuję te bardziej złożone kompozycje, takie, w których no rzeczywiście dużo się dzieje, są bardziej dynamiczne. Więc nawet jeśli jest to kompozycja, w której motywem przewodnim jest jakiś pojedynczy składnik, to lubię, jeśli jest tam coś więcej, rzeczywiście ten przewodni akord jest jakoś obudowany, ozdobiony. A jeśli chodzi o fiołki, to ten mój ulubiony chyba nawet pokazywałem Wam ostatnio przy okazji kolekcji. Jest to szara flanela od Geoffrey Beni, czyli taki fiołek bardziej taki mokry, zielony, ale też trochę, no jednak taki nie dzisiejszy, trochę taki retro. Truit pyta: Alan, jaka jest rola wody w perfumach? Więc wodę stosujemy zwykle z dwóch takich zasadniczych powodów. W takiej praktyce produkcyjnej chodzi o to, żeby jakoś ustabilizować ten produkt, ponieważ stężony alkohol ma taką właściwość, że w naturalnych warunkach on zaczyna absorbować wodę z otoczenia. Sensownym więc jest dodać po prostu z góry minimalną ilość wody, aby właśnie zastosowa-, zastopować ten proces. Druga kwestia jest taka, że dodając wodę chcemy spowolnić proces odparowania, ponieważ jeśli taki stężony alkohol zaaplikujemy na jakąś powierzchnię, na przykład na skórę, to szybkość odparowania sprawia, że ten efekt jest taki, byśmy powiedzieli, drażniący. I dodanie określonej ilości wody sprawia, że przede wszystkim kompozycja zapachowa w tym pierwszym takim na starcie, pierwszych dwóch, trzech minutach, te nuty otwarcia rozwijają się trochę bardziej, tak byśmy powiedzieli, miękko, tak swobodnie, przyjemniej po prostu dla nosa.
Natomiast z wodą jest też taka druga sprawa, bo jeśli my ćwiczymy gdzieś sobie na początku, trenujemy tworzenie perfum, to trzeba pamiętać, że woda nie miesza się z tymi olejkami, z tą kompozycją zapachową, więc warto uważać i nie dawać dodatkowo tej wody, ponieważ możemy mieć problem wtedy z mętnieniem takich perfum, z wytrącaniem się jakichś osadów, rozwarstwianiem się. Więc jeśli uczycie się tworzyć perfumy, ja zalecam nie dodawać osobno wody, tylko stosować na przykład etanol stężony dziewięćdziesiąt sześć procent. Gabrionetka sześć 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 pyta, czy masz w głowie jakiś projekt, który wiesz, że byłby niemożliwy, ale jest twoim marzeniem? Może nie niemożliwy, ale mam dużo pomysłów na perfumy z takimi bardziej drogocennymi składnikami, jak na przykład naturalny ud albo absolut z tuberozy czy z narcyza. I to są takie składniki, przy których wiem, że one strasznie wywindowałyby cenę takich perfum, więc po prostu wstrzymuję się z nadzieją, że może uda mi się zdobyć te składniki, które będą odpowiedniej jakości, będą też przy tym wydajne i może nie kosztowały aż takiej fortuny. Druga kwestia jest taka, że marzy mi się gdzieś wypuszczenie serii perfum inspirowanych różnymi na przykład filmami albo książkami. No i tutaj z kolei blokują to bardziej takie kwestie praw autorskich, kwestie licencyjne i pewnie nie będę w stanie takich serii nigdy wypuścić. Drugie pytanie od Gabrionetka sześć sześć sześć. Czy masz inne zainteresowania poza perfumami? Perfumy są oczywiście na <laughs> pierwszym miejscu i zajmują mi najwięcej przestrzeni, ale tak, mam jeszcze inne pasje, na przykład klasyczną męską elegancję, głównie w sferze ubioru i związane z tym rzemiosła, profesje, jak na przykład szewstwo, krawiectwo. Oczywiście jak sam nie szyję, ale gdzieś bardzo mi to imponuje. Od czasu do czasu też na przykład żegluję, głównie tu, lokalnie na Bałtyku. Zdrowy duch. Gdzie kupić najlepsze zapachy różane? Róża. Cieszy mnie mega to pytanie, ponieważ słuchajcie, uwielbiam róże i uwielbiam je jako składnik do pracy i też bardzo lubię kompozycje perfumy różane. Róża to jest też taki składnik, który można przedstawić naprawdę na setki różnych sposobów, więc to zależy też, jak ta twoja <laughs> najlepsza róża ma pachnieć. Jeśli na przykład lubicie kompozycję z różą taką bardziej orientalną, mięsistą, pikantną, no to na przykład mogę bardzo polecić Ottoman Empire od Areej Le Doré. Jeśli ta róża ma być taka bardzo naturalna, jak na przykład czysty olejek różany, to warto zainteresować się takimi markami bardziej rzemieślniczymi, jak właśnie Areej Le Doré, jak Tion Oriental z jej Rosą.
Ale też na przykład, jeśli wolicie takie podanie róży bardziej, takie jak ja to nazywam, butikowe, czyli taka bardziej miękka, aksamitna, taka puchata róża, która bardziej naśladuje zapach takiego żywego kwiatu niż sam olejek różany, no to tutaj też jest dużo bardzo fajnych opcji. Moimi ulubionymi jest na przykład Rose Millesimee od Jovoy Paris, czy na przykład Love Kills od Masque Milano. Wizwaja jeden. Co skłoniło Cię do kupienia pierwszych składników do tworzenia perfum? To było jeszcze wtedy, kiedy zupełnie nie miałem pojęcia, że zacznę <laughs> tworzyć perfumy. Po prostu interesowałem się perfumami, chciałem je jak najlepiej poznawać i też nauczyć się analizować, co ja właściwie wącham, jak powinien pachnieć dany składnik, żeby też móc lepiej ocenić, na ile jest on w kompozycji, na jakim jest miejscu. I w ten sposób zacząłem zamawiać sobie różne olejki eteryczne i składniki, żeby właśnie po prostu lepiej poznać, jak rzeczywiście one powinny pachnieć, zwłaszcza te takie mniej znane gdzieś z otoczenia, czyli jakieś różne ekstrakty z kwiatów, czy jakieś bardziej egzotyczne składniki, żeby po prostu być w stanie bardziej świadomie wąchać kompozycje zapachowe. Drugie pytanie od Wizwaja. Czy gdyby kiedyś nadarzyła się okazja, chciałbyś dołączyć do jakiegoś ogromnego przedsiębiorstwa, jak na przykład Givaudan, biorąc pod uwagę wszystkie za i przeciw? Więc pytasz o to w sumie, czy byłbym skłonny zrezygnować z pracy jako niezależny perfumiarz i zostać tak zwanym perfumiarzem koncernowym, który pracuje dla jakiejś dużej firmy. Takie rozwiązanie na pewno ma bardzo dużo plusów. Przede wszystkim miałbym na przykład dostęp do bardzo takich innowacyjnych składników, ale przede wszystkim też do no, mega dobrej edukacji, ponieważ uważam, że najlepsze szkoły dla nosów, jakie istnieją obecnie, to są te właśnie prowadzone przez duże koncerny. Natomiast jest też duży minus, ponieważ w takiej pracy, w takiej koncernie, jako junior prawdopodobnie przez wiele lat pierw musiałbym tworzyć kompozycje nie do perfum, tylko na przykład do proszków do prania, mydeł, takie prostsze kompozycje, które oczywiście no, też ktoś musi robić i to nie jest wcale łatwe zaprojektować takie zapachy, ale prawdę powiedziawszy, no zawsze mnie pasjonowały perfumy i to je właśnie chciałbym tworzyć, więc jeśli bym rozważał taki krok, to myślę, że bardziej, żeby popracować tam przez pierwsze kilka lat, nauczyć się jak najwięcej, a potem i tak wróciłbym do pracy jako niezależny perfumiarz, ponieważ to rzeczywiście daje największą swobodę twórczą. Mateusz Niziołek. Czy w takim bogatym rynku perfumowym i na YouTubie też poza pasją warto, opłaca się tym zajmować?
Więc to zależy, o jaką opłacalność pytasz. Jeśli o finansową, to wydaje mi się, że dużo tutaj robią oczekiwania. Ja na przykład nigdy nie oczekiwałem, że z tworzenia perfum będę miał jakieś kokosy, ale na przykład spokojnie da się z takiej pracy utrzymać. Natomiast wydaje mi się, że warto to robić z innej kwestii, bo jeśli interesujesz się perfumami, jeśli to jest Twoja pasja, no to taka praca jest szalenie satysfakcjonująca i wydaje mi się, że choćby z tego powodu, no jak najbardziej warto. Ja jestem bardzo szczęśliwy, tworząc perfumy. P A K osiem siedem zero jeden. Mam anosmię na etylmaltol. Czy są jakieś metody, żeby się jej pozbyć? Etylmaltol, czyli taki składnik, który mam tutaj, to są takie przezroczyste kryształki, właściwie granulat, który ma taki bardzo słodki zapach, trochę jak palony cukier, czy na przykład wata cukrowa. I odpowiadając na Twoje pytanie, wszystko zależy, gdzie leży źródło problemu, ponieważ każdy z nas ma jakieś anosmie, czyli nie jesteśmy w stanie wyczuć zapachu konkretnych cząsteczek zapachowych, molekuł, ponieważ zazwyczaj nie mamy po prostu genów, które odpowiadałyby za zaprogramowanie tych receptorów, które odbierają te dane cząsteczki. I jeśli nigdy w życiu nie czułeś zapachu tego etylomaltolu, to możliwe, że to jest właśnie problem i nie bardzo da się już tutaj coś zrobić. Natomiast jeśli na przykład dawniej czułeś zapach etylomaltolu i teraz przestałeś, to możliwe, że po prostu Twój węch musi się zregenerować, na przykład po jakiejś infekcji. Magda Pietryga siedem pięć osiem siedem. Gdzie mam pójść, wejść, zajrzeć, by podczas wycieczki do Hiszpanii znaleźć perełki perfumowe? Nie powiem, żebym znał jakoś dobrze tą hiszpańską scenę perfumową. W Hiszpanii byłem praktycznie tylko raz i wtedy po prostu starałem się jak najwięcej znaleźć właśnie takich ciekawych miejsc. Na pewno będąc w Granadzie warto odwiedzić patio, ich siedzibę, ponieważ jest to przeurocze miejsce z takim ogrodem, właśnie tym tytułowym patio wewnątrz kamienicy, gdzie rosną różne pachnące rośliny. Naprawdę cudowne doświadczenie. No i w Hiszpanii jest też bardzo dużo niszowych perfumerii. W Marbelli na przykład, na takim no niewielkim odcinku, bo tam jest przystań jachtowa, znajduje się ich dwa albo nawet trzy. Zwłaszcza tam polecam perfumerię Sense, bardzo przemiła obsługa, rzeczywiście z taką pasją podchodzi do tych perfum. Moją ulubioną perfumerią punktem w Hiszpanii jest zdecydowanie Caution Naturel, natomiast z tego co wiem, to ten butik, który mieli w Maladze kilka lat temu, już chyba nie funkcjonuje, przenieśli się całkowicie na sprzedaż internetową, natomiast można też podpytać, może mają gdzieś jakiś swój spot, nie wiem, bo też dawno w Hiszpanii mnie nie było. Molon Labe dziewięć cztery cztery. Czy mógłbyś podać kilka najbardziej męskich perfum, które miałeś sposobność poznać?
<laughs> Więc to jest dla mnie dosyć trudne pytanie. Nie jestem najlepszy, jeśli chodzi o kategoryzację perfum na płeć. Oczywiście znam historię perfum, wiem, w jakich okresach, jakie typy zapachów celowano do kobiet, a jakie do mężczyzn, ale intuicyjnie do końca tego nie czuję. Na przykład dużo takich klasycznych szyprów jak Mitsuko czy Bandit to są kompozycje w teorii celowane do kobiet, ale uważam, że na męskiej skórze pachną one szalenie dobrze. Wydaje mi się, że to przez to, że w moim dzieciństwie mężczyźni używali bardzo różnorodnych perfum. Na przykład mój ojciec preferował takie bardziej słodkie zapachy, jak na przykład Joop Homme czy Habit Rouge, a z kolei mój dziadek bardziej takie właśnie barberskie zapachy. Dla mnie też na przykład szypry, zwłaszcza szypry skórzane czy tytoniowe, jak na przykład zielone Polo Ralph Lauren, to są takie kompozycje, które pachną męsko. Natomiast <laughs> jak widzisz, wymieniłem tu już kilka bardzo różnorodnych kompozycji i ciężko mi nawet stwierdzić, która z nich pachnie bardziej, a która mniej męsko. Wydaje mi się po prostu, że to kwestia bardziej naszych subiektywnych doświadczeń i wspomnień. I ostatnie na dziś pytanie, słuchajcie. Anonymous by default. Czy wróci bez Jagres? <laughs> Wróci. <laughs> Dzięki Wam serdecznie na dziś. Kończymy Q and A. Mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą ciekawość. Jeśli są kwestie, które Was tutaj zaciekawiły, chcielibyście, żebym je dopowiedział, dajcie znać proszę w komentarzach. Dużo z Was pytało też o polskie marki perfumowe i to jest temat, o którym chciałbym nagrać osobny odcinek już niebawem, ponieważ mamy bardzo ciekawą polską scenę perfumową i jako taka odpowiedź krótka w Q and A wydaje mi się, że to by było zdecydowanie za krótko. Jeszcze na koniec wszystkiego pachnącego, słuchajcie, spóźnione co prawda, bo wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Zapachu. Mam nadzieję, że dużo pachnących doświadczeń czeka Was na ten rok. Trzymajcie się, widzimy się za dwa tygodnie z kolejnymi perfumowymi tematami. Na razie.